Cześć, witajcie kochani. Dzisiaj trzeci filmik serii na temat przodopochylenia miednicy. Powiedzieliśmy sobie, co to jest, dlaczego tak powstaje. Rozluźniliśmy spięte mięśnie, dzisiaj czas na wzmacnianie. Przypominam, musimy wzmocnić mięśnie brzucha i mięśnie pośladków. Najpierw rozluźniamy, żeby nie siłować się z samym sobą, a potem wzmacniamy. Kilka przykładowych ćwiczeń na temat wzmacniania mięśni brzucha i pośladków. Przypominam tylko o prawidłowej technice, o której cały czas będę mówić. Jeżeli chodzi o mięśnie brzucha, jeżeli przed pracą, przed ćwiczeniem nie napniesz odpowiednio mięśni brzucha, tą pracę wykona zginacz biodra, a nie brzuch. A tego oczywiście nie chcemy, bo my chcemy go rozluźnić i w poprzednim filmiku opowiadałam, jak rozluźniamy je, więc teraz nie chcemy spinać go ponownie. Przypominam, najpierw napinasz brzuch, czyli aktywujesz dany mięsień do pracy i wykonujesz ćwiczenie. W trakcie całego ćwiczenia oczywiście cały czas myślami jesteś w tym brzuchu, cały czas go napinasz i cały czas świadomie kontrolujesz pracę danego pracującego mięśnia, czy to brzucha, czy to dotyczy też pośladków. Jeżeli chodzi o pośladki, to najpierw ustawienie miednicy, aktywacja pośladków i dopiero praca. Wiele osób ćwiczy mięśnie pośladków, wykonując setki powtórzeń. Pośladki nie działają dalej, bo robimy to źle, błędnie technicznie, obciążając w ten sposób właśnie inne partie ciała, przeciążając ciało, a nie budując pośladków. Dlatego technika jest szalenie ważna, o której ciągle w każdym filmiku Wam opowiadam. No ale dobra, koniec gadania. <clears throat> Kilka ćwiczeń na wzmocnienie mięśni brzucha. Zapraszam. Usiądźcie sobie na macie. Pierwsze ćwiczenie. Napnij brzuch, pięknie aktywuj go do pracy. Wychylamy się do tyłu, scyzoryk. Złącz stopy i kolana. Bardzo wolny ruch. Wdech. Prostuję nogi, wychylam tułów do tyłu. Wydech, spinam mocno brzuch. Wdech, wydech. Wydech. Pracuj mięśniem brzucha, nie zginaczami bioder. Wydech. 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 Cały czas starasz się trzymać plecy neutralne. Jeżeli to jest już dla Ciebie proste, ręce przełożysz bliżej pośladków, jest troszeczkę trudniejsza wersja, bez rąk najtrudniejsza. Pierwsze ćwiczenie. Drugie. Oczywiście ja pokazuję w skróconym tempie na potrzeby filmiku, wy robicie tego troszeczkę więcej. <clears throat> Złącz stopy, złącz kolana, usiądź na guzach kulszowych, piękna sylwetka jak zawsze, napnij brzuch, oderwij stopy, przenieś stopy na wysokość kolan, odsuń swój tułów do tyłu, koryguj plecy, ściągaj barki, łopatki. Trzymaj, oczywiście wszystko trzymasz na mocnych mięśniach brzucha. Jeżeli potrafisz, możesz iść dalej, wyprostuj ręce, trzymaj. Jeżeli tego jest Ci za mało, skręty, czyli dodajemy mięśnie skośne brzucha. Wdech, z wydechem cały tułów do boku. Wydech. Wdech, wydech.
Coś takiego. Wydech. Wydech. Kolejne ćwiczenie na mięśnie brzucha możecie użyć tak zwanego rolowania, czyli zaokrąglania pleców w literkę C. To jest o tyle fajne, że przy okazji możecie sobie rozciągnąć dolne plecy. Jak to wygląda? Siedzę. Najpierw muszę bardzo mocno zaangażować brzuch, czyli mocno go napinam, podwijam miednicę, czyli odkręcam ją do tyłu i wtedy za miednicą twój kręgosłup ma szansę się zaokrąglić. Tutaj jest wdech. Oczywiście dalej wszystko robisz na mięśniach brzucha. Z wydechem wracasz do pionu. Im dalej się wychylisz, tym jest trudniejsza wersja ćwiczenia. Oczywiście wybierz sobie swoją wersję. Można zejść do podłogi, jeżeli to jest płynny, piękny ruch. Wdech, mięśniami brzucha, niczym innym. Wydech. Jeszcze pokażę raz. Wdech. Wydech. Coś takiego. Kolejne ćwiczenia możemy zrobić w leżeniu na macie. Zwykłe spięcia brzucha na pewno znacie, tylko znowu przypominam, skupiacie się myślami, jesteście cały czas w mięśniach brzucha. No mózg tak niestety działa, jeżeli odpłynie myślami, to nie działają te mięśnie co trzeba. Ręce splecione, głowa leży całym ciężarem, nie ciągniesz brodą, szyją, barkami, niczym innym, tylko mięśniami brzucha. Zwykłe spięcia na pewno znacie. Z wydechem spinam się do góry, spinam, spinając mięśnie brzucha, dół, wdech. Góra, wydech, dół, wdech. Wychodzisz do góry maksymalnie, najwyżej jak potrafisz, pięknie dopinając mięśnie brzucha. I oczywiście długa seria z powtórzeniami, można w górze dopinać jeszcze. Po kilku takich prawidłowo wykonanych powtórzeniach już powinniście czuć palenie, pieczenie w mięśniach brzucha. Oczywiście nie boimy się tego, tak to ma działać. Musi być duży bodziec, żeby zadziałało, żeby wzmocnić mięśnie, nie? Kolejne ćwiczenie już całkiem w leżeniu tyłem. Wszelkie przyciągania nóg do klatki, czy to kolan. Napinam brzuch, kolana mam w pozycji wyjściowej nad biodrami. Z wydechem przyciągam kolana do klatki, wdech, wracam. Pamiętaj, żeby pracować brzuchem. Ręce będą chciały Ci pomagać. Na początku no możemy sobie troszeczkę pomagać rękoma, natomiast docelowo wiadomo, chcemy bez rąk, więc odwiń części dłoniowe do sufitu. Wtedy ręce nie będą chciały pomagać i całą pracę wykonasz brzuchem. Chcemy przyciągać kolana do klatki, jak najwyżej unosząc pośladki mięśniami brzucha. Kolejna wersja tego ćwiczenia to są proste nogi, pięknie napięte. Góra, wydech, dół, wdech. Wydech i wdech. Wracaj tylko do pozycji wyjściowej. Nie chcemy nóg przenosić w drugą stronę. To już jest coraz trudniejsza wersja. Jeżeli umiecie Chcecie zrobić progres, że jesteście w stanie utrzymać tak bardzo napięty brzuch, żeby w ogóle stabilizował cały tułów, żeby lędźwia się nie ruszały, możecie robić coś takiego przód, tył, ale warunek jest jeden, że jesteście w stanie, tak? Że wasz brzuch już daje radę w tym temacie. Dalej wszelkie krążenia dodajemy, czy dodajemy mięśnie skośne brzucha w jedną czy w drugą stronę. Może być wersja łatwiejsza z kolanami. Ok. Myślę, że te kilka ćwiczeń Wam wystarczy. No i pośladki. <clears throat> Pośladki znowu najpierw aktywujemy. To rzeczywiście też będzie ćwiczenie. Kładziemy się na brzuchu. Aktywacja, czyli po prostu zwykłe napinanie mięśni. Leżysz, napnij mocno pośladki, trzymaj z całej siły. Jeszcze bardziej, jeszcze mocniej. Oczywiście nie wstrzymuj oddechu i cały czas myślami jesteś w pośladkach, koncentrujesz się na pracy danego mięśnia. Wtedy to działa, wtedy jest efekt. Rozluźniasz, jeszcze raz napinasz. Kilka razy tak sobie ponapinaj, przytrzymaj, żeby aż piekło bolało i gotowało się w mięśniach. To już jest ćwiczenie, ale to jest przede wszystkim aktywacja mięśni do dalszej fajnej pracy. No i dalej. Wszelkie wznosy nóg w leżeniu przodem, czyli na brzuchu. Jestem w tej pozycji, napinam sobie pięknie pośladki, napinam nogi. Unoszę prawą, prostą nogę. Pamiętamy tylko o ustawieniu właśnie miednicy. Miednica w tym momencie leży, czyli nie pracujesz kręgosłupem, nie unosisz bioder, ruch jest samej pięknie napiętej, prostej nogi, dopinając pośladek, czyli nie chcecie tego, nie? Potem druga noga to samo, potem obie, wydech i wdech, wydech i wdech. Jako progresja ćwiczenia możemy robić w górze z przytrzymaniem, dopinaniem. Możemy robić pięknie nogi do rozkroku i wracam. Cały czas pilnujesz tego, żeby nogi nie opadały. Cały czas myślami jesteś w pośladku i chcesz je dopiąć jeszcze bardziej. Następnym bardzo znanym ćwiczeniem na pośladki są wznosy bioder. Czy robicie to w domu, normalnie na macie, czy na siłowni z jakimś jeszcze większym obciążeniem, czy na pilatesie z rolowaniem. Wszystko sprowadza się do tego, do prawidłowej ustawionej miednicy. Czyli jeżeli wznosicie swoje biodra do góry i nie macie napiętego brzucha, a wasza miednica jest w przodopochyleniu, nic nie zadziała w ogóle, absolutnie pośladki się nie zmęczą, nie wzmocnią, co jedynie możecie wzmocnić tyły ud i nadwyrężyć, przesadzić z pracą pleców. Jeżeli robicie wznosy bioder I nie czujecie mięśni pośladków, czujecie bardziej plecy niż pośladki, to znaczy, że coś jest nie tak. Najprawdopodobniej nie tak jest to, że macie źle ustawioną miednicę. Ale jesteśmy już po rozluźnianiu zginaczy, więc umiecie, wiecie jak to zrobić, mamy rozluźnione, więc teraz leżysz, napinasz brzuch, podwijasz lekko miednicę i gdy wychodzisz do góry, wychodzę do jednej linii z wydechem, wypycham do sufitu pachwiny, spojenie łonowe, a nie brzuch. Czyli moja miednica musi być ustawiona pionowo względem ciała. Jeszcze raz przypomnę, nie chcemy tego, tylko podwinięta miednica. No i piękny ruch do góry z wydechem. Skupiasz się na dopięciu pośladków. Wydech. Wychodzisz do jednej linii, w ciele, w górze dopinasz pośladki. No i progresja ćwiczenia, albo z obciążeniem, albo dodajemy, zostajemy w górze, wypychamy, pogłębiamy ruch. Komu jest jeszcze za mało, że to już jest opanowane, naprzemienny wyprost nóg. Oczywiście warunek jest jeden, musisz utrzymać biodra wysoko. Kolejna wersja, wznosy na jednej nodze. Mogę sobie nogę jedną ustawić pionowo i wykonuję to samo. Wydech. Czyli macie już większe obciążenie. Oczywiście robicie na dwie nogi. Wydech. Uważam, że wystarczą. Niby dwa ćwiczenia, ale różne wersje, różne progresje doskonale Wam wzmocnią te pośladki. Pamiętajcie tylko o tym, żeby najpierw je zaaktywować do pracy, potem myślami jesteście cały czas w pośladkach, czyli pełna koncentracja na pracy danego mięśnia. To już ostatni filmik z tego tematu. Mam nadzieję, że naprawicie swoje przodopochylenie miednicy. Miednica wróci do normy. Wiadomo, nie potrwa to 2 czy 3 dni, ale starajcie się, dbajcie o siebie, ćwiczcie. Gwarantuję Wam, że zadziała. Pozdrawiam serdecznie, Edyta Grębska. Dbajcie o siebie.